Jestem w Chorzowie, na ulicy Dąbrowskiego. Będę chciał stąd, z okolicy Pałacu Ślubów w Chorzowie, będę chciał pojechać w kierunku chorzowskiego rynku. I zwróćmy tutaj uwagę na tą zmienioną organizację ruchu. Już nie dwa pasy jadą nam w lewo, a tylko pas lewy. Z pasa prawego możemy jechać tylko i wyłącznie w prawo. Na wprost również nie ma tutaj przejazdu w ulicę Konopnickiej. Tam, co chyba myślę widać stąd, jest droga jednokierunkowa w przeciwnym kierunku, czyli do tego skrzyżowania. Te zmiany, które tutaj Wam pokazuję na tych kolejnych filmach z Chorzowa w okolicy rynku, one przede wszystkim mają usprawnić tutaj ruch komunikacji miejskiej, dlatego też te drogi zmieniono na nich organizację ruchu, jak chociażby na ulicy Konopnickiej, po to, aby po prostu autobusy od rynku mogły swobodnie na ulicę Katowicką wyjeżdżać. Jest zielone, możemy ruszać. No i to, co już na jednym z filmów wcześniej pokazywałem. Skręcamy w starą ulicę Katowicką. I oczywiście do samego rynku nie mamy dojazdu. Jedyne, gdzie możemy jechać, to w prawo w ulicę Kościuszki. W lewo też nie ma możliwości, bo oczywiście estakada jest nieprzejezdna, nie ma przejazdu również pod nią.